Przyjmij będąc w ruchu. Skontroluj piłkę będąc w ruchu. Dawaj. Odwracam się znowu, palce. Dobra, panowie, jedziemy. Puszczaj, brawo. Reakcja, Jeziu, Kalo, dawaj, dawaj. Brawo, dobra reakcja. Rajsowi. Dawaj, żółci. Brawo, Wiktor, dawaj, Wiktor, blisko. Dawaj, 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 brawo. Blisko, blisko. Dobrze, Gabi, bądź aktywny. Wszystko w waszych głowach, nogach, sercach, umysłach. Natomiast głęboko liczę, że wasze decyzje, wasza jakość, wasza determinacja zaowocuje efektem. A efektem ma być korzystny wynik waszej pracy. Jasne? Zapracujcie sobie na to. Panowie, ostatni mecz, więc wyciśnijcie z siebie maksa, jak cytrynę. Dawaj, Kalo, jedziemy. Ostatni twój okrzyk, więc musi być najgłośniejszy. Dawaj, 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 dawaj.
Zapraszam teraz.
Chodźcie kółko, ej.
Kapitanów do zdjęcia najpierw zaproszę. Oczywiście. To była prośba o to. Raz, dwa, trzy. Dziękuję. Jedziemy z losowaniem. Niebieski jest u was, zielony u was. Decydujesz. Zmienia się, dobra. Powodzenia.
Powodzenia. Chodźcie.
Dobra.
A kto zaczyna? A kto zaczyna?
Skupmy się dzisiaj, bo to jest ostatni mecz, dobra? Zagrajmy tak, jakby była runda ze spadkami.
Dawaj, Kalo.
Okej? Dawaj, dawaj.
Kapi.
Na zewnątrz, na zewnątrz. Brawo, Dudi! Sygnalizuj strzałka do góry, reagujmy! Nie zostawajmy w bloku, hej! Hej! Wyciągasz wnioski? Bliżej, szwab! Oś boiska! Z czym jest problem góry, no?
Jak oni spod pressingu wychodzą, na szlaku ma ciągle dwóch. I jak ja przechodzę, wtedy za mną jest kolejny gościu. I nie ma żadnego łapać.
I jakie jest na to lekarstwo?
Albo pomocnik musi przejść.
Po to skrzydłowy ma wspierać środkowego pomocnika, żeby ten mógł zejść niżej. Natomiast reszta no nie ma zmiłuj Sowi. Nie możesz być skupiony cały czas na bocznym obrońcy skrzydłowym i bronić po drugiej stronie osi boiska. Jeżeli piłka jest tu, ty masz być maksymalnie na szerokości połowy boiska, znaczy osi boiska. Nie szerzej. Bo raz, że wydłużasz sobie ścieżkę do ewentualnego pressingu, do przyłączenia się w kryciu. Dwa, tworzysz im bardziej komfortowe warunki, bo oni mają więcej miejsca. Bądźmy bardziej kompaktowi w bronieniu. Będzie łatwiej wtedy wam asekurować, bo skracacie sobie ścieżkę, skracacie sobie czas, drogę, która w przypadku ich budowania jest kluczowa. Bo jesteśmy spóźnieni, potem brakuje siły na kontakt. Nie macie sił, czy co? Hej, no nie macie sił, czy co? Halo? Tak czy nie? Dlatego tłumaczę wam w treningach. Pracujcie nad tą wolicjonalnością. Żeby to weszło w nawyk. Bo potem zaczynamy pierwsze minuty, ja słyszę latającego drona.
Nie słyszę żadnych pretensji. Jeżeli coś jest w cudzysłowie niepołapane, nie słyszę was. Ani was nie słyszę, ani was nie widzę. Strzelona bramka, okej, super bodziec. Ale co dalej? Chcę właściwej reakcji w drugiej połowie. Jasne? Hej! Tak! Chcę właściwej reakcji z waszej strony. Chcę więcej pracy, chcę więcej intensywności, chcę więcej kontaktu. Chcę widzieć zespół. Chcę widzieć zespół. Głośny, intensywny, skuteczny, mądry. Jasne? Tak! Dawać.
No, dawaj, Szyminek. Dawaj, Szyminek, dawaj, Szyminek.